Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj mam dla was odcinek pod tytułem Swellview, raj dla przestępców. Więc oczywiście mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. Oczywiście też, jeżeli chodzi o ten odcinek, jest on inspirowany filmem Michelosa, czyli w Swellview panuje korupcja i wiele z tych rzeczy, które na przykład zmieniał Michelos, znajdą się w tym odcinku. Dlatego też oczywiście pamiętajcie, że też myślę, że warto obejrzeć też jego odcinek. I oczywiście zapraszam was do jego odcinka, link znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc, jak wiecie, w Swellview ma po prostu, nie, ma bardzo duże, dziwne jakieś historie, wiecie, superbohaterzy, jacyś przestępcy, ogólnie jakieś małe miasteczko, które wiem, że jest położone w Ameryce, które po prostu ma jakichś wielkich przestępców, którzy chcą zniszczyć świat. Jeżeli chodzi o wszystko, to jakim cudem w Swellview to się wszystko może znaleźć? Moja odpowiedź jest taka. Swellview jest rajem dla takich ludzi. I Swellview przyciąga takich ludzi, żeby ci utrzymywali miasto, żeby wszystko było dobrze, a ci dzięki temu będą mogli sobie bardzo dobrze żyć. No to oczywiście dowody przedstawię wam w tym odcinku. A więc najpierw oprzyjmy się nad filmem Michelosa, w którym przedstawił, że w Swellview panuje korupcja i pokazał dziwne zachowania policjantów, jakich innych złoczyńców oraz udowodnił, że na przykład tacy złoczyńcy jak Fritterman, Miniak czy Czasożart mogli wykorzystać swoją pozycję oraz pieniądze do tego, żeby po prostu móc wyjść z więzienia i być na wolności, a jednocześnie w tym czasie mogli robić swoje złe plany. Ale jakim cudem do tego wszystkiego mogło dojść? Więc oczywiście teraz przejdziemy do, myślę, że najważniejszej rzeczy, czyli policji Swellview. A więc, jeżeli chodzi o policję Swellview, ma ona bardzo dziwne zachowania. Na przykład na zlocie kaktusów, gdzie gdy Rick Twitter daje 1 milion za to, jak ktoś mu przyniesie trującego kaktusa, to Fran, czyli ta policjantka, prawdopodobnie ta główna policjantka, jest zdolna do kradzieży tego kaktusa dla osoby, która jest przestępcą, żeby tylko dać. Czyli jest po prostu skłonna poświęcić, powiedzmy, dobro swojego miasta. Jest w stanie ukraść rzecz, czyli po prostu złamać swoją tak jakby policyjną przysięgę tylko dla pieniędzy, co bardzo dziwnie pokazuje, że właśnie w Swellview liczą się przede wszystkim pieniądze. A kolejnym dowodem na to jest właśnie sama ta Fran, która na przykład przy akcji z lwem nie chciała ratować Charlotte, ogólnie miała wylane na wszystko, cieszyła się, jakaś szczęśliwa była i nie chciała jej pomóc, tylko niebezpieczny musiał to zrobić, a ta wymigiwała się, że po prostu boli ją ręka. Podobna sytuacja była między innymi, jak właśnie wam mówiłem, na zlocie kaktusów, ale też gdy był Krampus, Kiedy ten po prostu tam sobie siedział tam po prostu w lokalu, ta w ogóle nie reagowała, jakby ona miała znowu wylane na to wszystko, ekscytowała się tylko walką Krampusa z po prostu kapitanem i tyle, jakby ona po prostu nie interesowała się w ogóle ani trochę tą całą sprawą. I oczywiście teraz przejdziemy do kolejnej, myślę, że ważnej rzeczy, czyli właśnie Centrum Zło. No po prostu, no korporacja Billa Zło, jak zwał, tak zwał. Ale to miejsce przede wszystkim jest bardzo dziwne i bardzo mi śmierdzi, ponieważ przede wszystkim w nazwie ma evil, czyli zło. Ma w nazwie zło, rozumiecie, ludzie, jakby, ja nie rozumiem, przepraszam, że tak bezpośrednio do was mówię, ale jakby ma w nazwie zło po prostu, czyli tak naprawdę sam się Bill Zło przyznaje, że w tym miejscu jakieś dziwne rzeczy są. Co właśnie tylko podkreśla między innymi to, że otwierają jakieś portale, jakieś dziwne rzeczy robią, jakichś rajkerów między innymi na wolność dają, czy właśnie ludzi, co porywają dzieci w Halloween, co według mnie jest bardzo dziwne, zresztą nawet nie wiemy, w jakim celu Bill Zło robił te badania. Po drugie, jeżeli chodzi o wszystko, to ta korporacja i tak bardzo śmierdzi i potrzebuje w końcu jakichś sponsorów, żeby się utrzymać. A tymi sponsorami mogliby być właśnie złoczyńcy i ludzie, którzy po prostu wiedzą, że w Swellview można to robić i że w Swellview często właśnie nagina się wiele, wiele regulaminów i innych rzeczy, przez co właśnie ci mogliby bez żadnego trudu to wszystko ominąć. Co też właśnie Michelos przedstawił w filmie, gdzie są na przykład dziwne zasady, a wiele z nich na przykład sam pamiętam, jak na przykład w odcinku świątecznym po prostu trzeba nosić siatkę, a jak nie będzie się nosić siatki przy rozdawaniu jedzenia, można pójść do więzienia. Jeszcze wsadzili kapitana B, czyli bohatera, zwyczajnie do więzienia. Tak samo na przykład jak założysz dwa kapelusze, czy będziesz gryźć loda w wafelku, co też jest dziwne, więc tylko właśnie pokazuje, że ludzie wiedzą o tym, że właśnie Swellview po prostu nagina te przepisy. Na przykład Bill Zło może sobie działać, a ludzie mogą na przykład sponsorować po prostu jego działania, żeby móc osiągnąć własne cele, co myślę, że właśnie mogłoby wyjaśnić na przykład, dlaczego Czasożart miał na przykład jakieś gadżety czy portal czasowy. Po prostu mógł sobie to bez trudu szybko załatwić dzięki Billowi Zło w Swellview. Kolego potwierdza, że właśnie w Swellview można robić różne rzeczy bezkarnie, jest klub Tu Biją Dobrze. Czyli to jest tak naprawdę klub, w którym po prostu jest wielu przestępców, którzy biją się z bohaterami. Pierwsza rzecz to, że klub jest publiczny, nie kryją się z tym. Lokalizacja klubu jest nam bardzo dobrze znana, tak samo jak właśnie mają stronę internetową, gdzie można ustawić się na walki, na przykład złoczyńca kontra bohater. Przede wszystkim brak reakcji władz, kapitana niebezpiecznego i oddziału, ale także policji jest bardzo dziwna, bo wiemy, że ci złoczyńcy się tam spotykają, wielu z nich jest szukanych, wielu z nich jest ściganych, wielu zrobiło wielkie rzeczy, a nawet kilku uciekało z więzień, jak na przykład Dzieciaczek, doktor Miniak i inni złoczyńcy.
i żadnej reakcji. Kapitan nie reaguje, niebezpieczny nie reaguje, policja nie reaguje, wiceburmistrz, czy nawet burmistrz, którego zresztą nie znamy, też nie reagują. To jest według mnie bardzo dziwne i bardzo mi śmierdzi, bo naprawdę jakby rozumiem, że oczywiście możemy na przykład, nie wiem, powiedzieć, że tam jakieś rozrywki są, ale to nie jest żadne więzienie. To jest zwyczajny klub, w którym złoczyńcy sobie zwyczajnie się dobrze bawią, bezkarnie zresztą. Dlatego to jest naprawdę bardzo i to bardzo dziwne. Kolejną, myślę, że ważną rzeczą, którą trzeba tutaj wymienić, to oczywiście brak wyposażenia policji w Swellview. Ponieważ przede wszystkim policja nie ma żadnej broni. Rozumiemy, że na przykład nie można często używać jakiejś, wiecie, takiej broni normalnej. Na przykład pod filmikami na YouTubie też wielu youtuberów na przykład bluruje takie sytuacje, gdzie na przykład w filmach są jakieś bronie, czy nawet sami też blurują. I w niektórych filmach, to akurat powiedzmy takich bardziej serialach najczęściej, tą broń się rzeczywiście blurowało, co jest zresztą myślę, że też jakby trochę bezsensowne, no ale było jak było. Dlatego też rozumiem, jeżeli na przykład nie można byłoby użyć takiej powiedzmy broni atrapowej, ale co innego, gdy na przykład nie ma tutaj policja pałek, czyli wyposażenia, które jest jej potrzebne. Tak samo jak policja na przykład nie ma paralizatora, tak jak na przykład policja nawet jest źle wyszkolona, bo sami widzieliśmy, że policja jakby zbytnio to nie walczyła, a policja dość szybko po prostu przegrywała i jest to według mnie bardzo dziwne, bardzo mi tutaj śmierdzi. I właśnie to wszystko pokazuje, że policja jest bezużyteczna, policja ma wszystko wylane. Ponieważ jak właśnie Michał Cesar panuje korupcja, zwyczajnie policjanci to też są tacy ludzie, którzy, wiecie, idą na policjantów tylko po to, żeby tak naprawdę sobie dorobić łatwe pieniądze, które zresztą mogą zrobić, bo w końcu Swellview jest takim miejscem, gdzie po prostu zwyczajnie płacisz, jesteś wolny, możesz robić co chcesz, a przy okazji Swellview dorabia, wszyscy są szczęśliwi i jest bardzo dobrze. Zresztą to pokazuje właśnie kolejny punkt, który wam dam, czyli odcinek Car Trek, w którym oczywiście Henry Ray organizował urodziny Charlotte, jakby wiecie, koncert i podczas tego koncertu, gdzie po prostu mają zlecenie i chcą przekierować się na policję, dowiadują się, że policja oraz strażacy są na imprezie. Wszyscy, cała policja, wszyscy strażacy po prostu sobie balują i rozumiem, jakby to jeszcze było, wiecie, od święta, ale to nie było święto, to był zwyczajny koncert. Jakby to nie jest, że na przykład, nie wiem, no coś ich zwalnia, nie. Tak nie było, nie było żadnej policji. Tylko po prostu na kapitana niebezpiecznego tak zwyczajnie sobie policja przekierowała, no bo dlaczego nie, w końcu to oni za nich odwalają brudną robotę. Już nie mówiąc o tym, że no to jest bardzo dziwne, bo policja tak czy siak muszą być jakieś tam oddziały. To się tylko pokazuje, że policja jest całkowicie kontrolowana przez właśnie Swellview i tak naprawdę tam nie ma żadnej powagi. Po prostu policja jest marionetkami, które robią co właśnie wiceburmistrz i burmistrz chcą i przy okazji po prostu są takimi powiedzmy stróżami na na pokaz, bo nie można tego inaczej ująć, kiedy żadna policja w ogóle nie reaguje, kiedy przestępcy w Swellview sobie po mieście latają i zwyczajnie szkodzą ludziom, a jeżeli chodzi o wszystko, to oczywiście kapitan i niebezpieczny muszą za nich odwalać brudną robotę. Dlatego jeżeli chodzi o wszystko, to jak właśnie wam przedstawiłem w tych wielu punktach, gdzie między innymi mówiłem wam o wpływach policji, tych dziwnych miejscach, które są nielegalne i wiele jest w nich złych rzeczy, a po prostu one są zachowywane w Swellview i są w pełni publiczne oraz jakieś dziwne zachowania policji czy też przestępcy. To się według mnie tylko pokazuje, że właśnie w Swellview nie jest normalnie. W Swellview, jak to Michelos powiedział też w swoim odcinku, panuje korupcja, ale przede wszystkim jest to też raj dla przestępców i też jest to coś więcej niż korupcja, jest to po prostu zwyczajne miejsce, gdzie przestępcy mają zwyczajną sielankę i zwyczajnie za swoje wpływy czy też pieniądze mogą załatwić sobie wszystko, są po prostu poza prawem i tak naprawdę mogą sobie szaleć, a kapitan niebezpieczny czy też niebezpieczny oddział nic w tym nie zmienią, ponieważ nieważne ilu złapią przestępców czy złoczyńców, oni i tak prędzej czy później, jeżeli posiadają jakieś swoje wpływy, z tego więzienia wyjdą. A więc oczywiście mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. I oczywiście pamiętajcie, żeby wpaść na serwer Wideo Świat, link znajdziecie w opisie, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do kolejnego odcinka. Cześć!